Obejrzyj shortsa.
Hej, siemano widzowie, z tej strony Pitys Goat razem z moim coachem Wężokrólem.
Wężo królicy, yeah.
Tak, gdzie lecimy, coachu?
Plac Miejski w Springfield. Sorry za mój głos, bo jem paluszki.
I sorry za mój głos, ponieważ mam zatkane zatoki i katar.
Subujcie kanał Wężo Królicy, respawnujemy i Pitys.
Goat. Respawnujecie, musicie sobie wyszukać, ponieważ nie wiem dlaczego, ale nie mogę przypiąć naszego kanału wspólnego do komentarza, więc no słabo. A tutaj wężo zostanie przypięty do tego filmu.
Eee.
Co robić? Co robić?
Wiesz co? Otwórz mapkę.
Mapkę.
Dobra. Już wszystko wiem, możesz zamknąć. I teraz możesz polecieć na... Jeszcze raz otwórz na zielone tarasy w sumie możesz polecieć. O ile są w strefie.
Zielone teraz.
Czekaj, poczekaj, aż wyjdzie strefka.
Tak.
I wtedy sobie polecisz.
Teraz, ale też tu gdzieś będzie pączek pewnie w tej strefce.
No. Chociaż nie, zaraz się powinna zrespić głowa z dodatem.
O, tu jest, no właśnie, o to mi chodzi.
Na główkę, to leć na główkę, to leć na główkę.
Idealnie, pięknie się złożyło. Akurat nie mam biga, a wypadałoby wypić przed homerami. Nie mam minisów, więc muszę zrobić zbrodnię, wypić biga przed minisami. Czemu zbrodnie, widzowie?
O, w tym busie są minisy. A, ja już wypiłem biga.
Dosłownie ja tak mam cały czas.
Bo może spamer ci wyleci i nie będziesz musiał ich teraz bić.
Tak. Tylko że...
Oni są wkurzający, bo jakim cudem Homer będzie bić po 20? Skoro zwykłe boty, które były doładowane, to biją po 5.
Redaj.
Dobra, to Reda ja wiesz, Reda jest git.
Widzowie, sprint, halo. Dobra.
Nie bij Redaja, nie bij, a w sumie nie masz czym bić. Ale masz już mało amu do Redaja.
Nie widzę tego typa. Nie chcę się z nim bić, nie chce mi się.
Bo oni bardziej w ogóle. Podejdź sobie do bota, może ci da potę.
Biga mi da.
Wejdź do Barta.
Aha.
Nie da ci bota.
Normalnie daje biga ciągle. Bart to był spoko ziom, aż do tego momentu.
Nawet go mam, nawet mam tego skina, nie?
Ja wiem, a te homery nadal mnie gonią.
Bo one są po prostu
Świśnięte. No. Przestaniesz?
Więcej ich tu się zbierze.
Tak dosłownie.
Wybij Jaga.
Jaga? Dobra. Widzowie, hedzik jest, Reda jest. Tylko amo. Tylko amo. Amo jest.
Heda, bo on cię mocno oznacza.
Ja wiem. Ale co, wyrzucić czy co?
Heda. Nie wiem, czy wyrzucać, czy nie wyrzucić.
Niby ta.
W ogóle jak chcecie, to możecie poprosić i może live'a zrobimy w weekend.
Może zrobimy, może.
Nie wiem, kiedy to oglądacie, bo może już jest weekend. Ale no to powinniście mieć napisane napisane.
Nie, na pewno nie ma weekendu, bo ja to szybko montuję, mam tempo akurat.
Oj, Pitys, jak kiedyś chciałeś mi montować filmy, to czekałem na to 2 lata.
Ta 2 lata. No dobra, 3 dni, ale teraz to wiesz. Ja nagrałem to Blitz Royale i zmontowałem tego samego dnia, tylko jeden dzień akurat wrzuciłbym to wczoraj, tylko było późno, jak to montowałem i mi się nie nagrało. Dobrze, bo użyłem efektów Pączek. Użyłem efektów Pro. I dlatego musiałem nagrywać to OBS-em jeszcze raz. Ale to, że mamy tu pączek, widzowie. Pompa. Pompa.
Nie.
Pompa.
Nie. Yes, you win, you win, you win.
Easy win.
Ja nie wiem, czy nie lepiej, żebyś wziął drugiego Jaga.
Nie, na razie ja bym. W sensie, wiesz, możesz rozkazać, tylko że tam miałem kroki i gościa z movementem.
Nie, no wiesz, coach to raczej bardziej nie jest rozkazywanie, tylko pomaganie jakoś, nie? Chociaż w sumie to też trochę rozkazywanie.
No tak, też trochę, ale wiesz.
Otwórz mapkę.
Lecieć na...
No dobra. Ta, leć, ta, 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 ta.
Lecieć tu?
Leć tam.
Bo to by mi się opłacało, bo jak mam już te itemy, to...
To powinno z nimi pójść easy. Powinno to zrobić w 3 sekundy.
Licz w ile to zrobię. No akurat mi stanął.
No już zrobiłaś.
Zostaw mnie. Ej, ej, my się tu nie lubimy, wiesz. Typie. Nie typie, tylko Dobermanie. W ogóle widzowie, ja jestem na 7. sezonie Simpsonów. Jestem ciekawy, czy wy oglądaliście Simpsonów kiedykolwiek. I czy lubicie Simpsonów i na którym jesteście sezonie. Piszcie w komentarzach.
Aż dzwoni do Moe.
Co, co, co?
I czy lubią, jak Bart dzwoni do Moe?
Tak.
Ja jestem akurat na czwartym czy trzecim, więc może aż tyle nie wiem, ile Pitys, ale trochę wiem.
No, a ja już dawno w ogóle nie miałem telefonu domu. Takie dziwne to było. Widzowie, tutaj jest spray taktyczny. Strefka, przydusza.
Powinieneś dusić, bo ja nie wiem, czy on cię zaraz nie dojedzie, bo ty masz miód, fajną pompę, ale jak on cię ma taktika, legę albo mityk, to
Ała, ała, ała. Ała, ała, ała.
no właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, Pitys. Jak teraz się nie uleczysz, to on cię zabije.
Nie, Jaga nie zdążyłem. Zabiłem go, ale strefa mnie dojechała.
No bo Jack ma na początku 2 sekundy.
Ja wiem, ja wiem, ja już zacząłem pić. Miałem nawet... Nie, ja aptekę przyłączyłem na aptekę, ale... No dobra, widzowie, tak się skończył odcinek z coachem. No i widzowie, niestety challenge jest nieudany. Bardziej, no, z coachem nie udało nam się... No nie udało nam się wygrać gry. Ale może zobaczymy, czy nam się uda następnym razem. Piszcie, czy dobrze mi poszło w komentarzach i ocencie coacha od 0, od 1 do 10 w komentarzach.
Pa.
Ja oceniam na solidne 9,5 albo nawet 10, nie wiem widzowie, nie wiem, nie wiem. To zależy, jak wy go ocenicie. Wężo Króla i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
No.